Jak widzicie, jest godzina 7:04, słońce wstało 6:24, jak dobrze pamiętam, i waszym oczom ukazuje się brzeg Chorwacji z Morzem Adriatyckim. Tam jest miejscowość Rovanskia. Tutaj jest, tam dalej gdzieś jest wyspa Pag, a my znajdujemy się w Parku Narodowym Paklenica. Jak widzicie, tutaj mamy szuterek, naprawdę genialne traski, ale trudne technicznie, bo tu jest czasami bardzo głęboki żwir i czasami moje opony w moim zielonym władcu szutru no czasami nie wyrabiam. No nie dziwiota, 40 mm i taki bieżnik bardziej szosowy niż terenowy, ale daje sobie radę w takim terenie, jak tutaj jest. No tutaj nawet się rozpędziłem do 30 na godzinę, więc nie jest najgorzej. Jak zauważyliście pewnie, nie mam bidonów. Dlaczego? Dlatego, że jeżdżę w pasie biodrowym. Tutaj mam zapakowane 1,5 litra wody, mam dętki, mam pompkę, pompkę elektryczną, ale jeszcze to powiem za jakiś czas. Mam wszystko tutaj na plecach, więc praktycznie nie potrzebuję się męczyć z podsiodłówką, nie potrzebuję się męczyć z bidonami, pić z brudnego smoczka i tak dalej. Więc moim zdaniem nie warto na takie wyjazdy brać bidonów. Po prostu pas biodrowy, 1,5 litra, może nawet plecak taki rowerowy albo do biegania i to będzie naprawdę coś, co Wam wystarczy. No i oczywiście gravel. Chociaż w sumie, ale to już pewnie pogadam, jak wrócę do domu, żeby tak sobie na spokojnie przemyśleć. Na razie po prostu cieszę się chwilą. Hehe.